W dzisiejszym odcinku naszym celem jest zdobyć pięć winów pod rząd w Blitz Royale. A jak nie zdobędziemy tych pięciu winów w Blitz Royale, to po prostu będzie kara dla mnie i będę musiał wam kupić skina za tysiąc pięćset fałdolców, ale yy, mam nadzieję, że tak nie będzie i że wygramy yy, te, te pięć pod rząd, ale przedtem siema, siema, widzę, z tej strony ja Banioo i dzisiaj z nami jest nowy, niespodziewany gość na kanale, czyli Żółwik, przywitaj się.
Siemaneczko widzowie.
Ym, oczywiście przedtem zostawcie suba, lajka w komentarzu, napiszcie hashtag, yy, co mam widzę napisać?
Hashtag pięć winów.
pięć winów, ja wam przypnę serduszko. No i widzowie, nie yy, zwracajcie uwagi na nick yy, Żółwika, bo on yy, ma konto yy, brata, nie?
Tak, gram na koncie brata. Ogólnie się urodziłem w dwa tysiące trzynastym, a mój brat w dwa tysiące piętnastym. To nie zwracajcie na to.
Nie zwracajcie na to uwagi. Yy, nawet nie wiem, czy się... Wywal, wywal go, wywal go. Nawet nie wiem, czy się trochę później nie urodziłeś, wywal go.
Dobra.
Skibidi bania.
Weź go, wywal.
No wywaliłem, wywaliłem.
Skibidi Banioo. A dobra, widzowie, przepraszam, go tutaj usuwam ze znajomych. Yy, no i dobra, widzowie, yy, to co, widzimy się w rundzie, nie? Tak, dobra. No i dobra, widzowie, jesteśmy już w rundzie. Ym,
Sorry, Banioo, że przerywam, ale chciałem powiedzieć widzom, że będę z tobą już nagrywał dużo odcinków w te wakacje, live'y i różne rzeczy.
tak, ym, yy, to jest prawda, dzisiaj jeszcze wróci, wleci odcinek z ym, tego, z Żółwikiem z Rocket League'a i jeszcze wleci odcinek z czego, Żółwik?
Z F C Football Live, mecz z Macedonią.
S, S P, S P, S, S P, S P Football Live.
No, dobra, no. S P Football Live, mecz z Macedonią.
Tak.
Niestety mnie na tym odcinku nie będzie.
Bo ta gra jest jednoosobowa, ale jakby był, to byśmy tutaj miażdżyli każdego z Żółwikiem. Ale naprawdę żeby za-, zachęcam y, po prostu do oglądania kanału Banioo, bo...
Sobie.
Ty jaki spamer!
Jakiś spamer leży?
Juice WRLD, Juice WRLD.
sto czterdzieści pięć? Dead, let's go.
Dobra, dobra. Sorry, sorry, sorry.
Dobra. Nie, spoko, spoko. Chcesz Tomigana? To masz.
Dobra, dzięki. O kurde, no nie no, strefa jest naj, najgorsza właśnie.
Spokojnie, my mamy te maski.
A no, faktycznie.
Możemy uciekać sobie.
Ja bym widzę, ja bym widzę miał już dawno kile, już by, już wam to może przyznać, tylko że ja sobie gdzieś odleciałem. Zostaw tutaj. Tych dwóch mi zostaw.
Czekaj, tych dwóch poobijałem ci ich.
Dead.
Tego zabiję sobie. Mnie wkurzą.
Przywitajcie Żółwika w komentarzach.
O, dobra, fajna, fajna broń.
A ty, Żółwik, lubisz widzów?
Ja uwielbiam widzów.
No.
W ogóle widzowie, zostawiajcie subskrypcję, bo na tysiąc y, subskrypcji będzie w Fortnite kod Banioo.
Tak, będzie kod Banioo przez dwa O.
Chodź, tam są, tam są. dwadzieścia trzy. Crack dead.
Zostaw mi, bo, bo ja też chcę sobie ten pofragować.
Dobra, to tam jest jeszcze dwóch. Dostał. Ten dostał. Dobra.
Kurde, kurde, no. Ja chcę jeszcze sobie pofragować. O, zostaw!
To uwaga. Tutaj krzaki.
Tamtych jest.
No weź sobie ich zabij.
Dead.
Tutaj jeszcze krzaczek.
Dead. Dobra. Nice.
Tam jakiś ziomek uciekł. Ej, dobra, zobaczmy, gdzie on idzie. Tam jest jego duo chyba, bo tam idzie. Chodź, idziemy zobaczyć. Nie, nie ma nic.
Widzowie, widzowie, no, widzowie, no raczej to wbije, raczej to wbijemy, ale na pocieszenie wyślę wam skina za osiemset, jak nie wbijemy.
Dobra. Chodź. We... No.
Będzie dzisiaj, los, będzie dzisiaj losowanie, kto wie, kto zdobędzie skina za osiemset.
Chodź do mnie. Mamy finał, dwóch na jednego.
Dobra, S już wygrano. Pierwsze.
Tutaj chyba ziomek jest w domku. Chyba tutaj jest w domku ziomek. Nie, nie, nie ma go chyba, bo skrzynki nie ma.
O, chyba strzał, strzał gdzieś.
O, tam, tam jest, tam jest bocik. Weź go sobie zabij.
Proszę, daj mi go. Dzięki.
Dobra, daj, daj mu no-scope'a. Czekaj, to ja go, ja go pobiję.
Zostaw mi. Zostaw mi go.
Dobra, dawaj go. On ma white'a.
Dead, jest. Dzięki.
Let's go.
Mamy ten. Mamy już, widzowie, mój ósmy win chyba. Nie, dziewiąty. I dzisiaj, widzę, wbiję chyba czternaście winów, więc widzę, widzimy się w kolejnej rundzie. I fajnie nam wychodzi ten odcinek.
Fajnie. No.
Codziennie będą odcinki praktycznie na kanale teraz.
Dobra, leży jeden. I dobra.
Ja jestem, ja jestem widzowie, tak, ja jeszcze, jeśli byście mnie pytali, ktoś od wiek, to jestem o rok starszy od y, Żółwika.
No, to prawda.
Czyli ja, ja, ja jestem z dwa tysiące dwunastego.
Dobra, brawo. No, a ja z dwa tysiące trzynastego.
Co nie?
No, ej, dobra, jest tutaj, on ma legendarną broń, wjeżdżam na niego. Dostał sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. On ma kraka, ten ziomek.
Co on mi ucieka? Gdzie ty mi uciekasz? Brat, co ucieka przed baniem.
Dobra, leży jeden.
Dead?
Chodź, góra, góra, bo ten ziomek, który ma legendarną broń, ten ze Squid Game, to ja mu dałem. O, jest przy reboocie, fajnie. Dobra, dostał.
Jakie, jakie to jest zamieszanie? Dawaj, dawaj, da, dawaj go, dawaj go, dead.
Dostał, dostał! Dostał! Brawo! O, jakiś bocik.
Jezu, widzę, my tutaj dominujemy z żółwikiem. Oj, nie, nie z baniem i z żółwikiem takie numery.
Ty, minigun mityczny.
Sigma.
Weź go sobie.
My widzowie też y, idzie, nie idziemy na boisko. My widzowie też mamy plan dzisiaj w boisko w planach. I my nie idziemy na boisko, dopóki nie będzie trzech filmów na kanale.
No.
Więc muszę na...
Powinni... Na, na pewno chyba się wyrobimy do szesnastej.
No lub do piętnastej trzydzieści. Powinniśmy się wyrobić. Już widzowie nie będzie dzisiaj czwartego odcinka, albo może. Zobaczymy.
Może... No, dobra, licząc z live'em, no to czwarty odcinek będzie. Licząc z live'em.
Kurde, no nie no, dead jestem. Nie dobijaj, nie dobijaj, nie dobijaj.
Do...
Dobił mnie.
Kurde, ja też mam jakichś dwóch napuceńców. Czekaj. Przylecieć.
Brawo.
Dobra, mam twoją kartę na chillku. I bocik.
Brawo, żółwik. Kurde.
Co jest? Ty chłopie, pięć osób na mnie było.
Czyli że mamy dwa, dwa winy pod rząd, ale mamy jeszcze jedną próbę, więc jak teraz to będą trzy winy, tak jakby, nie?
No.
Czy nam się to za...
Znaczy to się, to się nie kasuje, to się nie kasuje.
Bo mamy jeszcze próbę.
Tak, no.
Widzę, widzimy się w następnym...
Jak teraz... Ej, w ogóle wiesz, że my gramy czwórki?
<laughs> Jezu, dobra, nieważne, widzimy się w rundzie.
Jezu. <laughs> Dobra, widzimy się w następnej rundzie.
Widzimy się w rundzie.
I tutaj chyba już nikogo nie ma.
Aha.
Chodź, idziemy. Tam nie byliśmy. O, pompa. Chodź, tam nie byliśmy, Banioo.
Idę. Widzowie, ile jeszcze rund przed nami?
Dobra.
Jeszcze trochę.
No, znaczy pierwszy winek jeszcze... Jak teraz będziemy ciągle z rzędu robić winy, to jeszcze nas czekają cztery rundy.
Tak, no ale widzowie, spokojnie, bo i tak dostaniecie skina. Na pocieszenie.
Spokojnie, ale to tylko za osiemset, niestety.
No. Chyba, że...
No może, chyba że nam się nie uda.
Chyba... Chyba, że zrobicie fajną aktywność pod kanałem dzisiaj. W sensie nie wiem, nie, nie aktywność, tylko mi chodzi, że wbijemy trochę subów, to jeden z was będzie mógł do tysiąca pięciuset, a jak wygracie, to do dwa tysiące osiemset będziecie mogli skina.
Nie, do, do, dawaj do dwóch tysięcy.
Dobra.
Jak dzisiaj będzie dużo subskrybentów i dużo łapek w górę, to jeden z was dostanie do, ty- do dwóch tysięcy skina.
Dobra, pod tym filmem ma być przynajmniej dziesięć łapek w górę.
Chodź, tam są typki.
Pod tym filmem ma być dziesięć łapek w górę, a...
Ty, jaki spamer.
Dead.
Dawaj, Banioo. Brawo.
Szkoda, że tutaj budować nie wiem, czekaj, ja cię wezmę. Uciekaj stąd.
<laughs> Bań, Banioo, który ucieka.
Widzę, może jak kiedyś pokażemy twarze, to może jakiegoś vloga kiedyś zrobimy.
No, można, można.
Ale to trochę nam to zajmie. Czekaj, masz tutaj, masz tutaj leczonko.
Nie, spokój, spokój, ja się napiję właśnie tym.
O.
A dobra, daj jeszcze jedno. Dobra, chodź tam. Idziemy, bo tam się leją.
Ok, ok.
O, ten jest dobry. Co on robi?
Ty, który to to? Który to do mnie spami? Ten.
To jest ten, którego zabili. Dobra, sorry, że ci zabrałem killa.
Dobra, spoko, spoko, tutaj.
A on... Nie! On poszedł do rifta, błagam, nie zniknij. Nie! Nie!
Do lifta poszedł?
Tak, i mi zniknął przed twarzą ten rift. I teraz nie gadaj, nie przeżyję, nie.
Przeżyjesz?
Nie. No nie, no.
Kurde. Dobra, muszę nam sam to ukierować.
A w, w, weź kup może moją kartę.
Czekaj, to zaraz pomyślę. Dead. No.
Bo tam jest ten Reboot Van, to weź kup moją kartę.
Dead?
Brawo, dawaj. Dobra, masz. Dawaj, idź szybko do Reboota Vana. Tam jest.
A gdzie to, gdzie to jest?
Na samym środku, na samym środku. No.
O Boże, to jest jakiś ty.
Kurde, to on jest dobry, on jest dobry, on jest dobry.
Słaby, jest.
Jest! Brawo. Brawo, Banioo.
Jest!
Dwa winy z rzędu.
dziesięć minut z koronką. Ukierowałem nam tą grę. Jesteśmy już w rundzie. Lecimy po...
No dawaj na te śnieżne coś, na ten śnieżny domek.
Dobra, lecimy widzowie po e, trzeciego wina.
Winka.
Tak.
Winek, winek.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ogólnie my jesteśmy, tak brzydko powiem, troszeczkę głupi, bo zagraliśmy czwórki, chyba znowu gramy czwórki, ale nam to nie przeszkadza, jesteśmy dobrzy.
<laughs> No rel.
Gdzie jest ten ziomek? A tu.
Tak, my gramy czwórki, bo już dwóch typa zabiłem.
Dobra. Nikt nam, widzowie, nie jest straszny, trzeba wygrać y, tą, tą rundę.
O, tam widzę mityczną skrzynkę. Tam jest. A nie, zaznaczyłem broń. Ale widzę, widzę, chodź. Chodź, Banioo.
Idę.
Patrz, mityk skrzynkę mam. Co wypadnie?
Sigma, Sigma. Gol, gol, gol.
Mm, dobra, ja to sobie wezmę. Chodź, dawaj, idziemy. O, ziomek w wodzie. Dostał, o Jezu, ale tam jest kolejna mityczna skrzynka. Chodź, idziemy na niego i otwieramy skrzynkę.
Dobra.
A, nie wiem, gdzieś uciekł. Dobra, dawaj, otwórz, co było? O, mam typka.
Uuu, legendarny kalkra. Zostaw mi go.
Dobra, obijem go, obijem, obijem.
Dead, S, S.
Brawo.
Koronkę ziutek miał.
O, mogę sobie wziąć? Bo ja nie mam, a ty masz.
No dobra. A jeszcze tutaj jest jedna koronka przecież.
Aha. Ale ty masz już. Ja.
No ale tu, tu, tutaj ci zaznaczyłem, tutaj masz. Chodź tutaj szybko. Szybko, żółwik.
Ale ja mam, ja mam, ale ja mam. Spokojnie, ja mam.
A, bo ty się mnie tak pytałeś, mogę tą koronkę?
Nie, bo ja ten znalazłem taką jeszcze inną w domku.
O.
O, leczą się, leczą się. Dobra, uleczyli się. Chodź, o, dawaj, idziemy na tamten domek.
Lipa.
Czekaj, nie, dawaj na tamten.
Dobra. Dobra. Oczywiście, widzowie, tak jak wam mówiłem, że jutro wyjeżdżam, ale nagramy dla was odcinek.
No nie, akurat Tommy Gun mityczny mi wypadł.
Co nie? Co nie, żółwik?
No. Tak, prawda, prawda.
Kurde, ziutków mam.
Dawaj, poradź sobie, już jestem zbyt daleko od ciebie.
Dostał stówę. Dead.
Dobrze? Brawo. Ja czekam na zrzut.
Bo tutaj jest, tutaj jest jeszcze jeden, tutaj jest jeszcze jeden. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dead!
Brawo. Dobra, ja tutaj mam zrzucik. Ciekawe, jaki medalion mi wypadnie. O, ale fajnie, medalion Zeusa.
Dead!
Brawo. Tyś, dobra, dead. Ale ten medalion Zeusa jest O P. Dobra, dead.
To będzie nasz, widzę, trzeci winek yy, z rzędu.
Ej, dobra, jak się teraz nie mylę, to gramy już finał. Czekaj. Nie, jest, mamy top trzy na razie.
Dobra, to jest jakiś drewniak, to weź go sobie zabij. Dałem mu chyba stówę.
Nie dałeś mi stówy, dobra, pamiętaj, musimy dać stówy.
Ale dałem mu chyba cztery razy dwadzieścia pięć, nie wiem, nie pamiętam już.
Tam się restartują, tam się restartują.
O, leczą się. Wiem że właśnie.
Gałgany jedne.
Słyszałem. Ole spamer, ole spamer. Dawaj, Banioo.
Kurde! Ajajaj.
Kurde, ej, czyli teraz jak przegramy, to przegrywamy cały odcinek.
No widzowie, musimy się teraz skupić. Mamy ostatnią próbę.
No.
I jak przegramy, to macie skina.
<laughs> To
No nie, nie wiem, czy się uda.
jak przegramy, to cały odcinek przegrywamy.
Tak, nie możemy dać. Ja widzowie nie, ja widzowie nie robię w ogóle tutaj cięć, bo się nie opłaca, co nie? W rundzie.
No, tak, to prawda.
Bo się dużo strasznie dzieje. Więc widzowie, widzimy się w następnej rundzie.
Nara.
W rundzie. <laughs> Jak teraz przegramy, to lipa, bo od...
Kalifa.
cały odcinek ten przegrywamy.
O, najlepszy medalion mamy.
No.
Jak weź, weź jak wylądujesz, to podskocz, zobaczysz, jak wysoko skaczesz.
Zaraz. O, już na sam początek, chodź tutaj, rzutek. Tak, nie, nie uciekaj, nie bój się. To pierwszy dzień miesiąca. Gdzie on mi uciekł?
Ja też mam jakiegoś ziutka. Będę musiał go zabić.
No gdzie on mi uciekał? No co to jest? On się chciał ze mną bawić w kotka i myszkę.
Ty, ale szybki jest ten medalion. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Aha.
Nie, widzowie, tylko nie możemy teraz, nie, nie mogę przegrać.
No, teraz musimy się skupić, Banioo.
Kurde, co ja zrobiłem, no. O Boże, jaki head! Lecisz na niego.
Jeżeli lens osiemdziesiąt dwa.
Proszę.
O sto cztery. dziewięćdziesiąt dwa. Dostał kraka, kraka ma, dostał kraka.
Dawaj, dawaj, żółwik.
Ucieka, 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 bo dostał kraka, bocik.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie.
Dobra, nie wiem. Dobra, chodź tu.
Może coś z tego będzie. Masz jakiś bandaż, masz jakieś leczonko?
Nie, nie mam nic. Dawaj, lecimy, Banioo.
No, czemu, czemu mam taki słaby spadek energii?
Ja też. Ja jestem już przy strefie. Kurde, mam jakiegoś...
Jestem.
Dostał dwadzieścia trzy. Ten napoceniec. Ja nie mogę. Jest!
Zabiłeś go?
Nie, nie zabiłem go, ale uciekłem ze strefy. Ale ty masz mało H P.
Dostał tutaj jeden, jego teammate. Dostał stówę, kolejną.
Brawo. Idę, idę od drugiej, bo ja widzę go.
Dostał tutaj ten na poconiec.
Dostał dead! Jeden li, le, leży jego dół, jakby co. Dostał dwadzieścia trzy, kraka, kraka dostał. Dostał.
Jest! Za zabiłem go!
Dead! Let's go! Brawo, Banioo!
Sigma. Ej, skoro, ej, skoro lubisz widzów, to jakie, to jacy są najbardziej aktywni widzowie na kanale?
Dobra, weź.
Masz prawo jeszcze nie wiedzieć.
Singielka na pewno, no to na pewno.
Brawo. Nikodem jeszcze. Z, z Nikodem.
Taki, no wiem, wiem. Ten chyba, który ma logo Realu, jak dobrze pamiętam.
Ale, ale, ale szanujemy, ale szanujemy.
Tak, szanujemy, szanuj, no, każdego widza szanujemy.
Bo jak jesteście za realne, to każdego szanujemy.
Dostał stówę.
O Boże, co tu się dzieje?
Uciekam. Uciekam.
Co tu się dzieje?
No.
Nie, nie fra... Żółwik, uciekaj.
Nie mam jak, chłopie. Dobra, dostał. Dec.
Dobrze.
Kurde, nie, bo tutaj zapomniałem, że my gramy czwórki.
Nie! Kurde, widzowie. Macie skina za dwa tysiące. Dzisiaj, dzisiaj na live lub jutro będziemy... Jutro będziemy robić losowanie o, o tego skina, więc dzięki za dzisiejszy film. Trzymajcie się i nara.
Ale tak, o, tak, elo widzowie.